Nie bójcie się! Oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodoba.
Słyszysz to?
Tak. Co to jest?
Chodźmy. Wróciliśmy i mamy towarzystwo.
To tak jak my.
Jezus się narodził. Oddajmy Mu chwałę.
Józef miał rację. Boży plan się wypełnił. Nie tak, jak oczekiwaliśmy.
Ale tak jak Bogu się podobało.